Cześć siemanko, witajcie z tej strony Maticonix, witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z Elmcreeka na moim kanale, oczywiście w grze Farming Simulator dwadzieścia dwa. I w dzisiejszym odcinku, tak jak zapowiadałem ostatnio, będziemy sobie dzisiaj, że tak powiem, pryskać, bo jak pamiętacie, ostatnio sobie zakupiliśmy nowe maszyny, jak na przykład ten opryskiwacz oraz rozsiewacz. No i dzisiaj te maszyny sobie, że tak powiem, przetestujemy. Mamy okazję przetestować, ponieważ dzisiaj właśnie będziemy sobie pryskać chwasty oraz będziemy sobie nawozić rzepak. Ale oprócz jeszcze tego, tepamy się teraz, proszę państwa, że tak to powiem, na sklep do naszego Maseja, bo jak widać, nasz Masej stoi tutaj i e, już niektórzy pewnie pomyślą, ej, ty go będziesz sprzedawał, miałeś go nie sprzedawać. Nie, spokojnie, nie, nie sprzedaję go, Masej oczywiście zostaje. E, on tutaj tylko tak stoi, bo chcę go naprawić, że tak powiem, dlatego teraz naprawiamy go za osiem tysięcy siedemset trzydzieści. E, elegancko jeszcze obciążniczek, który możemy, że tak powiem, odmalować i naprawić. O. Sobie elegancko i możemy, że tak powiem, sobie ruszać. I też nie tylko chciałem tego Masaja naprawić, bo przy okazji chcę kupić taki jeden nowy nabytek. Jak po miniaturce już pewnie zauważyliście i po tytule, kupujemy sobie dzisiaj chwastownik właśnie, ponieważ będziemy dzisiaj sobie tym chwastownikiem y, usuwać chwasty. I postanowiłem, że kupimy sobie chwastownik ten za pięćdziesiąt jeden tysięcy, dziewięciometrowy, bo y, ten będzie już po prostu za mały na to serio, więc kupujemy sobie y, właśnie tego. Na godzinę może myślę z piętnaście takim chwastownikiem można lecieć, także sobie damy, więc kupujemy za aż pięćdziesiąt jeden tysięcy. Wiem, że miałem te pieniądze już nie wydawać na żadne nowe maszyny, ale po prostu postanowiłem dzisiaj, że ten sobie chwastownik kupimy i po prostu chwastownikiem sobie będę również tutaj em, pracować. Także bierzemy sobie masę. Ja mam nadzieję, że masa będzie... O, trochę wzięło siat, widzę, dupa mu siadła, ale nie, chyba będzie e, git, raczej masa nie będzie miał problemów z tym chwastownikiem. Em, także dzisiaj właśnie teraz wracamy sobie tym chwastownikiem i będziemy sobie nim robić koło e, naszego, że tak to powiem, e, pola koło domu. E, właśnie ponieważ tam nasz opryskiwacz jest za duży po prostu, więc musimy tam te chwasty po prostu usunąć e, chwastownikiem, więc e, ogólnie miałem właśnie tego chwastownika nie kupywać, ale z racji, że jeszcze ani razu już tego chwastownika tutaj żeśmy nie korzystali, a że opryskiwacz jest za duży, to postanowiłem, że to będzie najlepsza okazja, żeby w końcu ten obciąż e, obciążnik, ten chwastownik kupić mm, sobie, bo moim zdaniem no jest to fajna rzecz, właśnie usuwanie chwastów y, właśnie takim no chwastownikiem. Także no, jeszcze nigdy tego nie robiliśmy jakoś, a mamy dzisiaj sześćdziesiąty dziewiąty odcinek, także wiecie, takie sprawy, sześćdziesiąt dziewięć, nie? <laughs> Także no, więc no, my sobie lecimy. Ostatni dzień, że tak powiem, lipca.
Yy, oczywiście niedzielka, bo wy to w niedzielkę sobie oglądacie, także oczywiście miłej, miłej niedzielki. Ja w tym czasie jak to wrzucam, to pewnie będę na rybach, bo mam właśnie, wybieram się na ryby, yy, ale jeszcze coś z tego będzie, to zobaczymy. Jak coś złapię, to dam na karcie społeczność zdjęcia wyślę, o. Niech tak będzie. Dobra, e, my sobie to rozkładamy i sobie będziemy, że tak powiem, tym robić. Tylko jeszcze musimy sobie dać, o, wykryj szerokość, em, że tak to powiem i... Albo dobra, wiecie co, przetnę się może na, najpierw przez środek, ale to jest duże, ja wam powiem, to jest mega duże. Ja nawet nie wiem, czy ten Massey trochę nie jest, że tak powiem... O Boże, laga dostałem. E, nie wiem, czy ten Massey nie jest trochę za mały do tego chwastownika, chociaż no mac, moc ma niby dobro dostosowano, bo ten chwastownik wymaga, że tak powiem, sto czterdzieści koni, a Massey ma sto siedemdziesiąt. Także no. Ale z tego co widzę, lecimy sobie elegancko. E, piętnaście godzin na godzinę w sumie. Nie no, to jest w sumie dobra prędkość, także tyle sobie będziemy, myślę, robić. E, bo nie ma sensu, że tak powiem, wolniej jechać, bo to trzeba szybko właśnie sobie to zrobić. Ale chwastownik jest naprawdę duży, e, więc szybko sobie te chwasty będę teraz usuwać. E, no usuwanie chwastów, no jakoś tutaj nie, nie ma jakiejś animacji zbytnio, po prostu one znikają i tyle. Mm, także nic, nic tutaj się, niczym się te chwastowniki nie różnią od dziewiętnastki. Mają takie same zastosowanie i tyle. Mm, także no, ale jest to już naprawdę porządny, że tak powiem, chwastownik, bo na przykład już jakbym miał kupywać ten pierwszy, e, to on ma chyba tylko pięć metrów czy sześć, no i on by był moim zdaniem za mały, także e, ten chwastownik jest, że tak powiem, idealny moim zdaniem, także, mm, także myślę, że zakup to jest bardzo dobry, właśnie. I też fajnie, bo na każdym odcinku jak coś, bo też pisaliście, żebym nie robił tak, że ro-, kupuję wszystkie maszyny na raz, tylko żebym na przykład w każdym odcinku po jakiejś jednej maszynie kupował, bo to będzie ciekawsze. No może rzeczywiście to będzie lepszy content wtedy, Cie-, ciekawiej będzie. No ale no każdy odcinek zaczynając kurde pod sklepem, <laughs> to trochę tak wiecie. Chociaż ostatnio i tak bardzo często to się zdarza, że pod tym sklepem co te odcinki zaczynam, ale... Ale no, że tak powiem, trudno. Tak się już po prostu złożyło. E, więc my sobie tym chwastownikiem tutaj porobimy, później pojedziemy jeszcze sobie oczywiście opryskać, e, oraz będziemy sobie nawozić rzepaczek właśnie, także, e, także no propos naszych buraczków, one też elegancko sobie rosną. E, także już prawdopodobnie, nie wiem, czy już do następnego odcinka nie przewinę i w następnym odcinku będą chyba akcja buraki, tak mi się wydaje coś, także mogę już zapowiedzieć. Mm, właśnie.
Em, a jutro na kanale pojawi się let's play właśnie, pojawi się let's play, który dzisiaj sobie nagrywałem również. E, pojawi się let's play ze żniw, taki fajny, polski, także serdecznie na niego zapraszam. Moim zdaniem wyszedł on mega fajny, także serdecznie właśnie jutro, y, zapraszam na kanał, żeby sobie ten let's play, em, zobaczyć, także no. Mm, także no, czekajcie, bo ta, tutaj już zrobiłem, więc teraz trzeba gdzieś z drugiej strony pojechać i to zrobić. Także elegancko. Mm, co to ogarniemy. Em, I właśnie, chciałem poruszyć dzisiaj taki jeden bardzo ważny temat na odcinku, bo tak się ostatnio zastanawiam, bo jak wiecie, w najbliższych odcinkach już, e, właśnie za kilka odcinków już będzie przebudowa prawdopodobnie, będzie, znaczy to będzie taki odcinek, wiecie, przyspieszony ten wiadomo, ale właśnie będzie przebudowa i tak sobie myślałem, czy może po przebudowie, e, bo teraz doszło no, dużo nowych takich maszyn, które będą u nas przez długi czas i po przebudowie, czy by nie zrobić na przykład intra, które już kiedyś miałem właśnie w planach zrobić, ale jakoś go nie zrobiłem i teraz w sumie by był najlepszy właśnie czas, żeby takie intro sobie zrobić, dlatego dajcie znać, co chcecie, e, czy co myślicie o tym. Em, po prostu było zwykłe intro, tak jak zawsze robiłem, e, dałbym jakieś muzykę, jakieś fajne ujęcia i wiadomo, by było to w-, i by byśmy mieli intro właśnie, bo jednak ta seria już jest no długo na kanale i w ogóle jest właśnie taka no ważna, także fajnie by było dla niej jakoś to, wiadomo, zrobić jeszcze jakieś intro, żeby bardziej tutaj tą serię zaznaczyć, że to jest nie byle jaka seria, także, także właśnie no, jeżeli ktoś zrozumiał, co ja powiedziałem, to, to dobrze. E, mamy tutaj ogólnie soję, jak ktoś się jeszcze nie zorientował, więc, więc no. Mm, bo na wszystkich polach, e, zasiałem sobie ogólnie soję. E, oprócz właśnie, no, tam gdzie żeśmy kupili te pole w poprzednim odcinku, to, e, żeśmy, mm, sobie, e, tam mamy rzepak właśnie, no i buraki mamy na tamtym, co żeśmy siali. E, właśnie, jeszcze jedną rzecz ogólnie zapomniałem w poprzednim odcinku zrobić, za co serdecznie przepraszam, bo miałem oddać kredyt właśnie i miałem to zrobić. E, napisałem ogólnie tam w komentarzu, że to zrobię w następnym odcinku, czyli dzisiaj, dlatego teraz opuszczam sobie G P S a i wchodzimy sobie w bankomat, tak jakby tutaj, i spłacamy sobie sto tysięcy kredytu. E, bo tak jak miałem zrobić, tak robimy, także proszę bardzo, sto tysięcy oddałem, już nie zapomniałem. Na naszym koncie jeszcze sto siedemdziesiąt trzy tysiące i to zostaje, już tu nic z tego nie będę wydawał, em, na jakiekolwiek maszyny, to już zostaje na przebudowę gospy, które będziemy sobie robić w następnym sezonie. Nie wiem, czy nie będę musiał znowu tego kredytu brać jeszcze, a pewnie tak będzie, więc no niestety. Mm, czasami tak Mm, bywa, ale nie chcę już bardziej przedłużać z tym gospodarstwem, bo naprawdę chcę już sobie zrobić nowe. Po prostu. E, I teraz jak zbuduję te nowe ogólnie gospodarstwo, to chyba każdy odcinek będę na nim zaczynać. Bo ostatnio za-, tak zauważyłem po odcinkach, że bardzo rzadko już na gospie jesteśmy, nie? Jak coś cały czas są odcinki, to gdzieś indziej jesteśmy. A na gospie to już naprawdę bardzo mało jesteśmy na odcinkach i tak pomyślałem sobie, że teraz jak już będzie ta przebudowa, to będzie, myślę, o wiele więcej, bo po prostu gospa będzie ładniejsza i w ogóle. Mm, także wiecie. Mam już właśnie propos, e, właśnie propos tej gospy już sobie tam troszeczkę pomyślałem, jak to zrobić i tak dalej. Naprawdę gospa będzie spoko, także, także no. I ogólnie jeszcze chciałem poruszyć ten temat propos naszego siewnika, który żem kupił ostatnio. No niestety, że tak powiem, jest do naszego Claasa trochę za dużo ma mocy, wymaga, bo tam pięć koni tylko bla-, brakuje, no i niestety nasz Claas sobie średnio z tym już radzi, także taka właśnie lipa, e, jest niestety. Więc no muszę dziesięć na godzinę siać, no niestety. Ale siałem ogólnie te pole na dwa siewniki, bo nasz siewnik do kukurydzy również posiada taką opcję, więc e, siania soi, także, także pracownik siał Claasem, a ja siałem to tym drugim e, siewniczkiem. Mm, także elegancko. Dobra, my sobie teraz odstawiamy naszego Maseja i myślę, że możemy sobie, że tak powiem, lecieć teraz. E, także może wsiadamy sobie teraz do Claasa i pojedziemy sobie opryskać, opryskać naszą soję. E, jak widzicie, oprysk żem tutaj kupił, na pick-upie jest, także musimy sobie tylko cofnąć i go e, jeszcze sobie napełnić, nasz opryskiwacz w sensie napełnić. O, widzę jeszcze właśnie, trzeba jeszcze Claasa naprawić i nie wiem też, czy nie ma kornika trzeba naprawić, także no, trzeba to ponaprawiać te wszystkie ciągniki. Dobra, napełnimy do pełna w sumie, czemu by nie. Yy, także będę musiał to wszystko ponaprawiać, ale nie będę już dzisiaj jechać z tym. Yy, właśnie, tylko sobie to zrobię poza odcinkiem. No Maseja żeśmy naprawili, także to naj, najważniejsze, <laughs> najmniej go nim pracuję, a wiadomo. Ale wiecie, o co chodzi. Dobra, jedziemy sobie. Yy, że tak to powiem. Tutaj daleko nie jedziemy, bo tutaj sobie od razu skręcamy. Także no. Yy, więc lecimy. Na rzepaku nie muszę pryskać, bo tam chwasty nie wyrosły. Tam muszę tylko ponawozić, bo jedną fazę już ogólnie ponawoziłem, więc jeszcze muszę drugą e, właśnie ponawozić. Mm, a i miałem ogólnie właśnie propos tego naszego pola nowego, miałem jeszcze na tym polu nowym y, zrobić, że tak powiem, y, no te krzaki, wszystko, ale jakoś to nie ma tu za dużo miejsca, że to tak to powiem, bo już tutaj jest droga, chociaż tutaj można jeszcze porobić jakieś krzaki, więc to to ogólnie wszystko ym, porobię, także w sumie no nie zrobiłem tego, ale to właśnie porobię. Miałem to zrobić, ale zapomniałem właśnie, no ale już trudno.
Rzepak się wykosi, to się coś tam porobi właśnie, bo nie chciałem tego rzepaku zbytnio też yy, psuć. Dobra, yy, teraz tak, fajnie by było jakoś zacząć te pole pryskać, dlatego ja proponuję sobie zacząć od tamtej strony właśnie spryskać. Yy, właśnie, także tak zrobimy. Możemy oczywiście opuścić sobie to, regulować w sensie. I teraz tak, musimy tak cofnąć tutaj. Kurde, mnie to denerwuje, że jak zsuwam kamerę, to mi nie słychać, nie słyszę ciągnika. Trochę przypałowe to jest. Yy, teraz tak, można to wziąć, opuścić w sumie nisko, bo nie jest to jakieś wysokie. Yy, wykryj szerokość i dajemy sobie, oj, G P S a. Yy, elegancko, tylko jeszcze widzę, muszę zmienić sobie, o, możemy sobie to oczywiście regulować, ale my sobie damy tak, może damy tak sobie, o. Yy, I możemy sobie pryskać, oj, kurde, widzę, trzeba jednak się przesunąć trochę. O, dobra. Żeby tu o nic nie zahaczyć. Może trochę jeszcze wyżej dam. Nie, chyba będzie git. O, dobra, tak już będzie dobrze. No i pryskamy sobie naszą soję tutaj właśnie. W sumie tutaj też bym mógł to zrobić chwastownikiem to, ale no jak miałem zrobić dzisiaj opryski, no to sobie robimy. A dawno też nie było, yy, więc mamy okazję przetestować sobie nasz nowy opryskiwacz. Kurde, dojadę to do końca w, krzak, w krzaki tylko wjadę, widzę, ale już trudno. Dobra. Przydałoby się zrobić ogólnie poprzeczniaki, tak sobie myślę. Ale dobra, wiecie co, w sumie, w sumie nie będę robił. Jakoś tutaj dam radę nawrócić. Także w sumie nie będę zawracał sobie głowy poprze-, poprzeczniakami tymi właśnie. Dobra. Tu trzeba sobie cofnąć trochę. Dobra. Yy, gdzie się te pole zaczyna? O, tutaj jakoś. Dobra. Trochę ciężko jest manewrować takim, wiadomo, wielkim, także... Także no, ale muszę się przyzwyczaić, bo właśnie takim, no tym opryskiwaczem pierwszy raz pryskam, nie? Bo go kupiłem dopiero co. Także no. Bo go, go kupiłem kiedy? W poprzednim odcinku, czy w którym odcinku? Nawet już nie pamiętam. Yy, bo przez parę dni odcinków nie nagrywałem tutaj z Elmcreeka. Yy, także już nawet nie pamiętam w sumie. Ale jakoś tak to było. Yy, właśnie, także no. Jeszcze, nie, teraz pierwsza okazja właśnie propos tego opryskiwacza, także... Także właśnie tak. Em, ogólnie też y, serdecznie właśnie chciałbym wam polecić, y, żebyście se pobrali, mm, pobrali, odebrali sobie y, grę, y, tłumacząc na polski, ona się nazywa po prostu mm, Koszenie Trawy Symulator, po prostu Koszenia Trawy Symulator, o, e, tłumacząc właśnie na polski. E, Jest to gra naprawdę fajna, jest ona za darmo na Epiku, także serdecznie zapraszam do pobierania jej. E, Będziecie mieli link w opisie, bo naprawdę no za darmo to jest. Ogól-, nikt mi nie zapłacił ogólnie za to, żeby ją właśnie tam, że tak powiem, reklamować, także, Ym, także no, o Boże, ja no, teraz się dopiero szczaiłem, że dwadzieścia dwa na godzinę pryskam. To ja jestem jednak zajebisty, wam powiem. A miałem tak z czternaście pryskać. O Boże. Przepraszam ogólnie, że ja tak, bo ja mam tutaj V-Maxa, w, że tak powiem, wpisanego. Kurde. Ale ja ustawiałem przecież, jak kupowałem ten opryskiwacz, to ja ustawiałem, że piętnaście mogę maksymalnie nim jechać. To czemu ja tutaj jechałem dwadzieścia dwa? To ja nie rozumiem, to się chyba zbugował mod. Ale już nie wiem. Mm, ale wracając na, do tematu, ogólnie też z tej gry pojawi się u mnie odcinek yy, właśnie z prezentacji tej gry, yy, gdzie sobie po prostu będziemy grali. I jak mi się gra spodoba, to może zrobimy z niej serię, jak się wam spodoba, także, także no Boże, kurde. Oczywiście, no nienawidzę tego, yy, że tak powiem, tych drzew walonych, krzaków w sumie. Mm. Także no, przejadę teraz, czy nie przejadę? Dobra, przejechałem na szczęście. Yy, jeszcze trzeba będzie to ponawozić, tylko jest taki mały przypał z tym nawożeniem, że, yy, że tak powiem, tam no ten rzepak jest wysoki, nie będę widział, dokąd to rozsiewa, także nawet G P S-u nie będę wiedział w sumie, jak to ustawić, ale jakoś se poradzę. Dobra. Mm, także se pryskam dalej. No w sumie tu jeszcze trzeba będzie tak nawrócić w ogóle. No. Takie trochę przypałowe te miejsce. No takim dużym maszynerią to jest ciężko przy takich płotach, jak tam będziemy wymanewrować, ale jakoś dam radę. A, jeszcze wracając, ten odcinek z tej gry właśnie pojawi się prawdopodobnie we wtorek, bo jutro się pojawi właśnie let's play, więc we wtorek się pojawi. Ogólnie przecena na to, za da-, w sensie za darmo, na Epiku jest to do czwartku, czyli do czwartego sierpnia właśnie. We wtorek wydam z tego jeszcze odcinek, także, także no, zapraszam do linku. Ja nikogo nie reklamuję, tu nikt mi za to nie zapłacił za tę reklamę, tylko serdecznie po prostu polecam, yy, właśnie. Także let's play właśnie się pojawi we wtorek yy, z tego, więc jak ktoś nie chce się komuś pobierać, a za darmo jak ktoś nie odbierze, to trochę slipa, bo za darmo to uczciwa cena. <laughs> Także no, to będzie we wtorek właśnie u mnie odcinek. Dobra. Mm. To ja wezmę to na raz? Czy nie wezmę tego na raz? Wezmę na raz chyba. Także trzeba go cofnąć wziąć. Oj, kurde. Yy, wezmę to na raz. Także trzeba tu idealnie cofnąć. O, dobra. I G P S-a sobie włączamy i... Oj. Jakby tu zaraz nie zahaczyło. O kurde! Zaraz o drzewa jakieś zahaczy. Ja się muszę naklikać. <laughs> Dobra. O, teraz jest git. Dobra.
Więc to pryskam. Dobra, tutaj trochę trzeba tak przejechać. Wziąć. O, kurde, no to tak ciężko jest. Oj! Ciężko jest, kurde, to jechać tym no, dziadostwem. Czasami jak za dużo się jest, to też jest ciężko, powiem szczerze. <laughs> Także, także no i teraz widzę trochę mijaka, żem zrobił przez to. Boże, ja w ogóle nieważne, aż taki był dźwięk przed chwilą, przez chwilę, a ja fotelem o biurko zahaczyłem. Nieważne. Dobra. Mm, I teraz jakoś tutaj to opryskać. Najtrudniej w sumie, ale jakoś to trzeba zrobić. Yy, sobie. O, no tak, ale żem wyjechał dużo, ja nie mogę. Kurde. Nie lubię na takich ten polach pracować, szczerze powiem. Tym bardziej takimi dużymi sprzętami. Właśnie. To jednak nie jest takie proste. Mm, także no. Dobra. Dalej to trzeba pryskać. O. Ja może się trochę skupię. O tutaj, o, dobra. Mm, jeszcze się pojedziemy w sumie ponawozić, no tam nawozić to długo nie będziemy na szczęście. I z nawożeniem nie będzie tak ciężko, bo tak jakby no nie ma, o Boże, ale urwałem płot normalnie. Z nawożeniem nie będzie tak ciężko. Kurde, żem się zagadał i... No nie wyjadę teraz. O, muszę to złożyć. Co za dziadostwo, nie? Po prostu nie mogę. No to trzeba upuścić znowu. Dobra. Trzeba tak opryskać wziąć, żeby było dobrze. O. Kurde, jeszcze mnie tak kamera denerwuje, bo jak mam oddalono za bardzo, to nie, nie słychać dźwięków ciągnika. To taki trochę przypał jest. Ale nic z tym nie poradzę. Yy, po prostu. Dobra. No i elegancko mamy opryskane pole, także teraz możemy sobie, że tak powiem, to składać. W sumie już to zostawię, ten ciągnik tutaj. Yy, Albo dobra, jednak wrócę. <laughs> Jednak wrócę w sumie na gospę i weźmiemy tego makornika. Sobie, ile mam minut? dwadzieścia jeden mam, dobra. To na dwadzieścia pięć się zmieścimy. Elegancko, bo to jeszcze muszę sobie dzisiaj zrenderować, już to będę w sumie wrzucać przez noc. Więc będziecie mieli na rano sobie to. Ten odcinek. Tak dla odmiany. Na rano będziecie mieli.
Dobra, tak tutaj trzeba to zostawić, jak stało wcześniej. I teraz trzeba wsiąść no makurnika i będziemy to teraz nawozić. Mm, sobie elegancko. Więc lecimy. Mm, C. No, o Boże, trochę tu nierówno jest, to trzeba przyhamować. Dobra, nic nie jedzie. Boże, ty, ty, nie było wycinane te krzaki ani nic. Dobra. I teraz tak, bo ten rozsiewacz ma na czterdzieści dwa metry szerokości. Więc teraz trzeba mniej więcej na ile, jak to trzeba tu wjechać teraz. Ugniatania wyłączone na szczęście, więc... Więc no, ale dobra, czekajcie, wykryj szerokość mi tego. Ja sobie jeszcze zobaczę w sumie na yy, mapie, że tak to powiem, jak to będzie wyglądać. Yy, nawożenie, gdzie jest nawożenie? O, dobra. Chyba za bardzo, żebym chyba się ustawił, tak mi się coś wydaje, ale... Dobra, czekajcie, włączę G P S a, powiedzmy. Aha, tak, tak G P S widzę działa, no. To fajnie. Dobra, włączę tak, pojadę bez. Bo ja kompletnie nie widzę. O, dobra, jadę idealnie. To na, na szczęście się udało. I tutaj też ogólnie piszę, ile na minutę tak jakby tego nawozu spada. Tutaj piszę trzysta siedemdziesiąt osiem. Także no, o, dobra, idealnie. Ej, ja na trzy razy zrobię te pole. To mi szybko pójdzie na szczęście. Ym, także git. dwadzieścia pięć na godzinę nawożę, no to ja jestem niezły. Ja mam V-Maxy tutaj powłączone, już nie zwróciłem uwagi nawet. Yy, w sumie. Tak sobie dwadzieścia można oprys-, yy, ten nawozić. Dobra, tutaj gdzieś trzeba teraz wjechać. O. Dobra. No, na trzy razy te pole zrobię, także gi-, gitara, że tak to powiem. Yy, właśnie. Także to jest ogólnie już druga faza nawożenia, więc już będę miał te pole ogarnięte. Także jeszcze sobie będę musiał inne pola ponawozić. E, czekajcie, bo tutaj mam... Oj, żebym trochę zjechał. Mm, tu mam ponawożone, widzę też tu jeszcze jedną dawkę muszę dać i tu jeszcze jedną, a tu już mam ponawożone wszędzie. Także dobrze. Dobra. Yy, trochę żebym mijaka widzę zrobił, ale już trudno. Yy, wywalone. Ja kompletnie nie widzę, co, co ten G P S robi, gdzie on się ustawia, on odwala w ogóle, więc już wywalone w niego, że tak to powiem. Już sobie zrobię to samemu. No bo ten rzepak to w ogóle jest taki duży, że, że no.
E, właśnie, bo żniwa rzepaku nie wiem, czy nie będą, więc y, prawdopodobnie następny odcinek jeszcze będzie... Y, nie będę, bo ja mówiłem ogólnie, że będą te wykopki, ale jednak nie będzie jeszcze wykopków buraków, bo jeszcze będzie jeden odcinek ze żniw rzepaku, bo dawno jeszcze rzepaku, żebym nie kosił na odcinku. Dawno nie kosiłem, a nie, że jeszcze. Także w następnym odcinku pewnie jeszcze jakieś żniwa będą. Yy, właśnie, także no. Dobra, i mam pięknie ponawożone te pole. Także elegancko. Yy, I co? W sumie ja sobie już tutaj zakończę, już nie będę jechał na gospę. Yy, zakończę sobie już tutaj ten odcinek. Także jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapę w górę i co? Trzymajcie się, do następnego i cześć!